Witam serdecznie, z tej strony ten Bimbaj. Dziś jest ważny dzień, zakończenie sezonu. Czas zbiorów, czas zbiorów nagród. Jakieś treningi, jakieś G P pointsy za pierwszą dywizję. Zobaczymy, jak to będzie przebiegać. Nie przedłużajmy dłużej. O, co to? <clears throat> Yy, na razie nic, nie od razu mamy paczuszkę, ale to sobie mówiłem w, w innym odcinku. Tutaj jest na temat treningów i na temat nagród. dziesięć, dziesięć tylko tych treningowych skilli. Sezon temu miałem szesnaście chyba. No, troszkę, troszkę mnie oszukali, no. Miałem chyba szesnaście za poprzedni sezon. O, niedobrze. Przeprosiny, no wiadomo, chyba za, za te skille. <laughs> No dobra, potrenujmy sobie te dziesięć skilli chociaż. Potrenujemy sobie te dziesięć skilli. Zobaczymy, czy coś wartościowego wypadnie. A jeszcze... Dobra, zajmiemy się treningami. To jest taki krótki odcineczek odnośnie co wpadnie. A jeszcze chciałbym coś sprawdzić. Czy oni są w formie? Czy się forma zmieniła? Jak to się sprawdzało? Aha, rotat, tak. Nie, także formy wszyscy C mają. Jak nie grają, to jakie mają mieć, nie? <clears throat> Dobra. Jakiś pinpoint crossing, coś dziesięć tylko, no szkoda. Captaincy. Yy, najgorszy skill. No gorzej być nie mogło, kurwa, chyba, no. Zawsze jakiś kapitan w drużynie jest, no zawsze. Do kosza. Long range curler. Też tego jakoś specjalnie używam. No nie używam tego skilla w ogóle.
Czy on mi jest potrzebny? No nie, no jak mam uderzyć, to wolę wrzucić pole karne. No to nie, to też mi jest nieużyteczny. No panie, no daj pan coś do podań, do podań coś. Albo Aerial Superiority. Albo tak. Tego też nigdy nie używam. Przecież nigdy sam na sam nie wychodzę. Dipping shot. No dipping shot może zostać. To jeszcze tam, gdzieś mi się tam użyje. Dipping shot zostaje. Też nie jest jakiś wybitny traf. One touch pass, super. To jest super, ale to chyba to każdy lepszy piłkarz już ma. Ale to zostawiamy sobie. To zostawiamy sobie. One touch pass super. Ja nie wiem, czy to ma czasem... O, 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 <laughs> jak on się nazywał? Ten z Napoli. Omisen? Tak? Osimach? <laughs> No nie, no bez jaj, panowie, panowie. Osimhen, o, Osimhen, o. Troszkę tu oszukuję Konami. One touch pass i mamy dipping shot, tak? W sumie na razie. No tak. Powinni więcej mi tych skilli dać. A może za miejsce rankingowe? Nie no, główkowanie. No dobrze, dobrze. No, ale to główkowanie to, to każdy lepszy napastnik ma, no. Brakuje Aerial Superiority zazwyczaj. Sole Control też jest zajebisty. O, to też zostaje. I tu chyba już wiadomo, komu damy. Sole Control. Ostatnio mi tego brakowało. Chip shot, drugi. Dobrze. Czyli dwa razy chip shot do kosza i dwa razy i dwa razy captaincy. Pięknie. To jest dobre, bo to czasem używam do przerzutów w poprzek boiska. Bardzo często Donadoni mi to robi. To jest, to jest fajny skill. To może zostać.
No ale to zazwyczaj do tego, do jakiegoś yy, bocznego pomocnika. Ten nie ma nic, dobra. Ostatni, proszę bardzo. Albo nie, żartowałem. Yy, no nic, nie mam tych skilli za dużo. Mam Sole Control, One Touch Pass, Dipping Shot, Outside Curler, Sole Control. Dobra, lecimy sobie po kolei. Cruyffa na razie nie będzie grany. Trent Alexander, no będzie grany, on ma Outside Curler, ma chyba. Outside Curler ma. I on w sumie One Touch Pass też ma. Sole Control, Sole Control by mu się przydało. Nie, no ma Sole Control. No dobra, no to już Dipping Shot to ja nim nie uderzę praktycznie, no nie potrzebuję. Lautaro nie będzie grany. Jakoś specjalnie teraz. Musimy się troszkę przerzucić na potężniejszych gości. Maldini, ale Maldini nic z tego. Dla Maldiniego, o, on ma już wszystko, zobacz. Tak, shota nawet, ale to było randomowo dodawane, to były czary mary takie. O. <laughs> No tutaj nie. Vlahović, on ma dużo tutaj do, do dodania. Dipping shot też ma. Główkowanie też ma. One touch pass? Nie ma właśnie. No i one touch pass nie ma i będziesz miał kolego od... Yy... Ale że co? A ja mu poddawałem Sombrero, Rabonę, a to losowo było. Mm. Eee... To jest taki poradnik, nie? Że jak już nawalicie sobie skill losowo, yy, no to wiedzcie, że chyba tylko randomowo można im dodać skille. Zjebałem. <laughs> Panie, może reset się, się uda zrobić? Nie, to nie pomoże, to nie pomoże, przecież co ty mi robisz, no. O Jezu. To wiecie, jak już macie zapewnione pięć, to chciałem taki tutaj tutorial zrobić, no to, no to nie możecie już nic mu zrobić i po prostu cieszcie się, że taki poradnik wyszedł, bo dodawajcie z głową te skille, nie randomowo jak niektórzy frajerzy. No nic, nic nie zrobisz, no czasem jest tak, że mi się klikło.
A ten nie ma one touch pass. Ale to ja nie wiem, czy ja go chcę na razie mu dodawać. Zajmiemy się może głównym składem Gavi. One touch pass ma. Ale Gavi outside curler też może mieć. Też mu dodajmy outside curler, dodajmy mu. Outside curler dodajmy mu. Co ty masz, kolego? Dipping shot. To nie. Główkowanie, główkowanie, no. Też w sumie można by było dodać, jak on nie ma. A resztę ma, tak? Czyli główkowania tylko nie ma? Dipping shot to nie. A główkowanie? Myślałem, że nie ma outside curler. Nie ma outside curler. No nic, to dodajmy mu główkowanie w takim razie. Główkowanie. On czasem mi wchodzi tam do bramki i napadzior. Napadzior każdy mój ma. Jak jest wysoki koleś, to praktycznie każdy ma. Dobra. Ma już główkowanie. Czy mam mu dodać ten jeszcze? Dipping shot? Nie, nie, nim nie strzelam w ogóle z dystansu. Scholesa na razie nie używam. Roberta też nie. Luke Shaw czasem wchodzi z ławki. Może mu dać yy, one touch pass. Gakpo, nie, no Gakpo jeszcze jest. Outside curler to by mi się przydał. Sole control ma. Outside curler właśnie nie ma. Dobrze, panie Gakpo. On teraz gra w tym składzie. Polecam, polecam kolesia, mocny. Outside curler, tak jest. Do przerzutu na, y, przez, przez boisko. Dobrze, jest. Jeszcze tam chyba jeden był skill. Chyba główkowanie. Ale on ma główkowanie. One touch pass. Też, też mu dodamy. Też mu dodamy. Dobra, zostało chyba główkowanie tylko. Fabinho ma główkowanie. Albo nie ma. On nie ma blokera. Znaczy potrzebuję go do główek. Yy, chyba nie. Pellegrini ma główkowanie. Na bank ma. Kurczę, nie ma. Tyle bramek mi z głowy zdobył. A sześć siedem ma tylko główkowania, ale wysoki jest. Dobra.
Myślałem, że bym przekonany, że on ma z takim wzrostem. Bardzo dużo mi goli złapał z głowy, aż się zaskoczyłem sam. Dipping shot to nie. Sole control też nie ma. Yy, główkowanie mi chyba gdzieś zginęło. Albo już dałem komuś. Dipping shot. Chyba dałem komuś już. No, chyba dałem to. Dipping shot mi został tylko. No to dipping shot to najlepiej na Casemiro albo... A chociaż to może być na każdego napadziora. No to napastnik taki klasowy, no to każdy to pewnie ma. Fabinho, Benzema na razie. Na razie chłopaków z głównego składu szukam. Haaland. Haaland nawet nie patrzę. Kurwa, nie ma tego? No bez jaj. No bez jaj. <laughs> Zaskoczył mnie, że nie ma tego w ogóle. Taki Haaland, nie? No nie, no trochę mnie zaskoczył. Troszkę mnie zaskoczył ten Haaland. Dobra, niech ma. No i powoli się szykujemy do nowego sezonu. Osimhen, mega zadowolony z tego gościa. No tak na razie skład wygląda, ale to, to też troszkę pozmieniamy i myślę sobie, żeby jeszcze za tego D G wrzucić innego obrońcę. Chociaż bramkarz niech jeden będzie. Tyłek ratuje. No to już będziemy, będziemy kombinować. Dobra, yy, to było na tyle. Koulibaly, Akanji. Ale to też musimy tę obronę trochę pozmieniać, bo teraz poważne chłopaki muszą wejść na boisko. A to widzowie mi pomogą. W ułożeniu składu na nowo będziemy walczyć. Także upewnij się, że subskrybujesz kanał i przylajkuj to jak możesz, bo wybijamy się na szerokie wody. Ja już kupuję statek, wypływam, będę streamował z morza. Pozdrawiam cię. Bimbaj.